Mega ciekawy samochód. Ford Kuga w wersji hybrydowej 2,5 litra, 190 koni. 19-calowe koło. Chodźcie, zobaczymy do środka. 2022 rok to samochód całkiem świeży, materiałowy fotel, sterowany elektrycznie, a w środku monitor, czyli nawigacja, telefon, wszystko w środku jest. Grzane fotele, grzana kierownica, automatyczna skrzynia biegów. Tutaj wyświetlacz między zegarami, skórzana wielofunkcyjna kierownica, tempomat aktywny, tam z przodu jest radar. Ogólnie wyposażenie całkiem niezłe, tutaj możemy sobie coś wrzucić, telefon, dwa cup holdery, funkcja auto hold. Tutaj miękko, tu miękko, tu skórka, a tu już plastik. Chodźcie, zobaczymy do bagażnika. Bardzo podobny do tego Porsche, tak z wyglądu. Ten samochód nazywa się w ogóle Escape, bo to jest Kuga amerykańska. Bagażnik wystarczająco duży, pod spodem koło dojazdowe. Zobaczmy, ile jest miejsca z tyłu. Uważam, że całkiem... Nie, o Jezus, jak dużo. Może być. Jeszcze regulowane fotele. Wystarczająco duży, fajny samochód. Co uważacie? Podobno pali 4,5